Yo, yo, yo. Dobra. Dzisiaj gramy Minecrafta, zwykłego Minecrafta. Takiego Minecrafta, Minecraftowego. Wcale nie mam 50 różnych realistycznych, strasznych modów i wcale jeśli nie będę mega strasznie i w ogóle. Czemu mam średnio to jak gram na hardcore? Czemu mam średnio? Dlatego, że wioska, na początku nie zacząłem nagrywać, pomyślałem, że po co nagrywać, bo będzie się tylko zacinało. A ostatnio i tak nagrywam, więc może na początku zacinam, dopóki jestem w wiosce, a gdy wyjdę z wioski, to przestanie się zacinać. Nie, daj mi to. Daj mi to. Get to me. Okej. Okay. Mam już kamieny tego. Nie, kurde. No cholera. No właśnie. No, tutaj mam różne tego. Moda Realistic Village, przez to. Tego. Czekaj, czy to wszystko zasobów. Mam. Okej. Okay. Good. Okej. No wybieramy wszystko. Melony też. Melony. Melon. Arbuzy, nie melony. Melony sobie może po angielsku mówić. W ogóle patrzę. Niam, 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 niam. A, piękne. To ma dwa diamenty w ogóle. Pa jakie rzeczy my już mamy. To jest idealny start. No po prostu piękne. Drzewo. Wind. Ja powinienem zainstalować Alex Moda, więc to może następny tego, jeżeli jest tego, bo my gramy na 1.19.4. Takimi tego i gramy z Cave Devil, Cave Dweller, jakieś inne różne straszne potwory. Jeszcze tam nie idziemy, jeszcze nie jesteśmy gotowi. I uwierzcie mi, nie chcemy tam pójść jeszcze. Tam coś wybuchło w ogóle, nie wiem czemu. Nie będę wnikał. Nie chcemy być tu w nocy.
O, dobrze mamy. O, mamy cave'a. Wioska i cave'a. No to tutaj się zamieszkamy. Yo! Damn. O. Gdzie mam to? Tutaj? Skąd ja to biorę? Modyfikacja. Ty, patrzcie. I mamy tutaj tego, i mamy tutaj crafting table. Mini crafting table. Wszystkie nasze przedmioty. W ogóle. Musimy już odpalić ekwipunku w ogóle. To jest najlepsze. W ogóle z tego. Tego. Yep. Pa, pa, pa. My tylko emeraldzika weźmiemy. Nie, to też wezmę. No, czekaj. Tutaj. Ej. Ej, yo. Yo. Nie. A, tego nie. To. <laughs> Jo, jesteśmy całe odliczeni. Teraz czuję się bezpieczny. Jestem bezpieczny teraz. Łóżko zapierdziatko. Że dwa, dlatego, że możliwe, że będę potem tą grę kontynuował z moim kolegą. Może znacie go pod Gombolem Gaming, czy jak się to nazwał. Okej, tutaj farma villagerów, nie chcę tutaj być. Okej, do widzenia, zamykam drzwi. Nie tak, zamykam drzwi, tak. Dobra. Jakoś zamykam drzwi. Okej. Nie tak, zapomniałem się przyzwyczaić do tego, że tak robię. Okej.
Okej, dobra, teraz możemy pójść sobie. Motherfucker, co to było? Co to było? <gasps> O nie. No. No nie zaczęliśmy grę. Zabiło mnie jakieś nadprzyrodzone stworzenie paranormalne. Tak nie robimy, tak się nie bawimy. Nie ze mną. Tak się ze mną nie bawimy. To było szybkie. Tyle mogę powiedzieć. Zaatakowało mnie zaskoczenie. O! Nie! No. O nie, to ja wiem, co to jest. O nie. Dobra, wezmę wszystkie swoje przedmioty. I lepiej chcemy zasnąć. I nie być w tym cave'ie, bo widzieliście to niebieskie gówno? To niebieskie gówno. To jest stworzenie z innego świata. To jest, tego mam też moda z infekcją, że on się będzie rozprzestrzeniał powoli po całym świecie i zarażał przedmioty. On nie może się zdespawnować, może tylko zniknąć na jakiś czas. On jest mega straszny, potężny i chyba nawet nie da się go zabić, dlatego nie chcę tam być. Oficjalnie mówię, nie będę tam był, nie chcę tam być, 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 po co ja tam mam być? Co? Nie, nie muszę tam być, nie chcę tam być, nie muszę tam być. Idę sobie na górę, spanka, spanka. Nie ma mnie tutaj. Spanko, spanko. I patrzcie, normalnie widać, jak tutaj czas leci. I dzień jest.
I on to sobie tak cały dzień zeszł. Czyli. I musimy iść do tego cave'a. I też musimy pamiętać, że to coś tam jest. Dobra, nie musimy iść, nie musimy tam iść. Mam jeszcze jeden crafting table. Tego crafting table użyjemy. I tak to musimy mieć, żeby tego zmienić na to. No, to było ciekawe przeżycie. Nie, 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 nie chcę tego przeżyć jeszcze raz. To coś tam jest. O! Nope, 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 nope. To coś tam jest. Idziemy sobie stąd. Nada. Auf Wiedersehen. Nie ma nas. Nie potrzebujemy tego. Nie. Nie. Chyba. Chodź tu, kurde. Nie. A! To coś! To jest to coś, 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 to jest to coś. A! Nie. Nada. Dom, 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 dom. Wioska, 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 wioska. Wioska, wioska. O! Nie! A, no, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No i dupa. O kurwa. O, maken paken.
No bo coś walczy z golemem, w tym czasie ja sobie wezmę wszystkie moje przedmioty. Dawaj, golemie! Zabijesz to! A ci nie przeszkadzam w walce. Golem od tego umarł. To coś jest potężniejsze od golema. Da się to jakoś wyjść? Widzicie, to on zaraża inne moby. To zaraża inne moby. On nie zaraża, o nie. Jesteśmy w nie najlepszej sytuacji, mogę to przyznać. A wszystko będzie dobrze. Ta, tu coś nawet bloki może budować. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O! O! Cholera. To jest straszniejsze, niż myślałem. Ja pierdolę. O nie! O! A! Kurwa, giń! A! No nie! Ja pierdzielę! O! O! Zawał. Zawał. No, nie powiem, nie powiem. Musimy jak najszybciej ewakuować się z tamtego miejsca. To już wiemy na pewno. Tu nie jest bezpiecznie. Nawet trochę. To gówno ci poszedł. Jezus Marius, no. To było ciekawe przeżycie. Już nigdy więcej nie chcę go przeżyć, ale było ciekawe. A ja chyba straciłem wszystkie moje przedmioty, bo nie mogę ich znaleźć.
Nie mogę znaleźć miejsca mojej śmierci. Ja cię. Ja myślałem, że jestem bezpieczny. A tu mi przyszło tak za rogu i powiedział Auf Wiedersehen. Nie, Hia. O kurde. Stąd przyszłem? Nie, skąd ja przyszłem? Nie, nie stąd na pewno. Jakaś szklana kopuła to gdzieś była. Stąd? Nie. Szklana kopuła. O tu! Ja weszłem do jakiegoś domu. Tego weszłem, do tego weszłem. To nawet w domu nie jesteś bezpieczny. To cię znajdzie wszędzie. Wszędzie. Uhu. U, wiadomo. Nie, fajnie, fajnie. Po moich doświadczeniach mówię, profesjonalnie mówię, że jesteśmy w dupce. Ostrej, mega czarnej dupce. To coś nas znajdzie i zabija wszędzie. Nie mam miejsca do ucieczki. Chcecie miecz? I nie moje rzecz do obrony. A nie, jeszcze tutaj było. Dobra, ja nie biorę tego miecza sobie. Ale ja robię stąd Auf Wiedersehen jak najszybciej tylko mogę. Tu nie jest bezpiecznie. Nigdzie. Tutaj, gdzie jestem, jest duża szansa, że zginę. Ta wioska. Jebać tą wioskę. Daj ci powiem. Ja robię stąd Auf Wiedersehen. Nie mam ani sekundy więcej. Adios. Adios. Nie chcę tam wrócić. Z doświadczeń z tej wioski mówię, że to nie będzie najłatwiejsze. Najłatwiejszy hardcore.
To coś mnie goni. Jeżeli nie przestanie mnie gonić, dopóki ja nie umrę. Dobra, po prostu daj mi spokój. Polecimy sobie tutaj gdzieś. Dotąd. I lecimy nowy świat. Bez tego czegoś goniącego nas. I czekającego na dobry moment, żeby nas od tyłu zabić. Tylko bezpiecznie. Znaczy, niebezpiecznie, bo to nigdzie nie jest bezpiecznie, ale nigdzie się nie czuje bezpiecznie, to może wyjść wszędzie. To coś może być wszędzie. Może być za mną, czekać tylko na dobry moment, żeby mnie zabić. O, Jezus Maria, kurde. Myślałem, że to będzie spokojny Minecraft, świat jakimś potworkiem i tyle, co jakiś czas będziemy go widzieć. Cholera. No ciemno się może zrobić. Dobra. Czuję się bezpiecznie. Daleko od tych stworów. Czuję się bezpiecznie. Uff. O wiele lepiej, wiesz co? O wiele lepiej. Gdy wiem, że nie ma za mną stworzenia, które tylko czeka na dobry moment, żeby mnie zabić. W sumie nadal to te stworzenie nadal czekają na dobry moment, żeby mnie zabić. Więc mi nic się nie zmieniło za bardzo. Ale o motherfucker. To jest, dobra. Dobra.
Dom. Dom. Porządny, solidny, ochronny dom. Ja w tym domu zrobię bunkier, gdzie będę mógł uciec pod ziemię i schować się przed tymi monstrumami, które czekają, żeby mnie zabić. Mam już dosyć tych. Cholera, to było po prostu wow. <laughs> Nigdzie nie czuję się bezpieczny. O, to było ciekawe przeżycie. To na pewno. Nie chcę go jeszcze kiedykolwiek przeżyć. Słyszeliście to, to? To coś się umie budować, to coś się umie budować. To coś umie budować, to coś umie budować. Coś jakby to było wszędzie. Jezus Maria. O kurde. Dobra, jeszcze w jaskiniach. Jak wejdziemy do jakiejś jaskini, to jeszcze to będzie. Bo jest Cave Dweller, jeszcze moda mam. To w ogóle to kamienne takie coś, to ja nie wiem, co to było w sumie. Nie pamiętam instalowania jakiegoś takiego moda. Tylko w tym byłem zaskoczony. Aż to mogło niszczyć przedmioty. Ja pierdzielę. Zawał. Miałem. W grze wideo, tak. Zawał w grze wideo. Istnieje teraz coś takiego. Gdzie? Wykopałem drewno, gdzie on jest? A tutaj. Ja tego no.
Dobra. A, moje plecy. Musimy znaleźć jakieś dobre miejsce na zbudowanie bazy. Właśnie nie czujemy się zbyt bezpieczni. Właśnie nie chcemy mieć bazy. O, tutaj będzie dobre miejsce na bazę. Takiej oazie nic nas nie powinno zaatakować. A, kurde, musimy jeszcze potem jakieś cave'a znaleźć. Jak będziemy wiedzieli, że oaza to jest nasze miejsce bazy. Bo nie, może nie oaza, może nie. Zresztą to wydaje się wyspą, a na wyspie oazy to nie chcę mieć. Szukam jakiegoś dobrego miejsca na bazę i wtedy nam ją zbudujemy, będzie pięknie. Cholera! Będę cały czas mówił cholera chyba. Po prostu nie spodziewałem się, że tak ja miałem bloki, to patrzę. Robi dźwięk, ja myślałem, że to coś mi się buduje tutaj. Co? Dobra. Tutaj kończymy odcinek. Było ciekawe. Było ciekawe, na pewno. Kończymy odcinek. No to do widzenia.